Siemano, siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, wiem, chwilę mnie nie było, ale była przerwa w nagrywaniu. Rozsiewamy dzisiaj wapno. Tam jest dziadek MTZ-em, jedzie, nie będzie widać. Tu wujek stoi MTZ-em drugim z turem, a tu jest przyczepa z wapnem. No i będziemy tu rozsiać wapno na dosyć dużym, sporawym polu. Tak się ciągnie. No i później coś dobrego.
One, and here comes the two to the three. One, and here comes the two to the three. 2, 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 3, and.
No siema, jak mogliście widzieć na poprzednich zlepkach sialiśmy wapno, a teraz nagle wow, jesteśmy na innym polu. Tam jest 820, jeszcze była w 1025 Białorus, ale się nie ma. Tam 60 wałujemy, też mogliście już widzieć. I no sporo było do roboty, bo dzisiaj było pole duże w miarę do zawałowania i zasiania. No ale jakoś daliśmy radę, to pole z tatą zawałowałem. No i
A w zasadzie mam, plan trasy w głowie mam, że ciągle czuję, że śledzi mnie.
Ty jeszcze nie wiesz, że namierzyłem cię, mam szybkie auto i dogonię cię. Ruch, ukradnie każdy tam, gdzie ty, ja będę tam. Będziesz wiedziała, że przyłapię cię.
Czarna fura ciągle prześladuje mnie. Co mam teraz robić? Jechać czy zatrzymać się? Czarna fura ciągle prześladuje mnie. Chciałabym ją zgubić, jednak nie poddaję się. Czarna fura ciągle prześladuje mnie. Co mam teraz robić? Jechać czy zatrzymać się? Czarna fura ciągle prześladuje mnie. Chciałabym ją zgubić, jednak nie poddaję się. Wiem, kim jesteś, wszystko znam, numery twoje znam.
Czego chciałeś więcej? Zacznijmy grę.
Tak, już chyba o tym wie, zauważyła mnie, jak tu wywinąć się.
Mam cię! Czarna fura ciągle prześladuje mnie. Co mam teraz robić? Jechać czy zatrzymać się? Czarna fura ciągle prześladuje mnie. Chciałabym ją zgubić, jednak nie poddaję. Czarna fura ciągle prześladuje mnie. Co mam teraz robić? Jechać czy zatrzymać się? Czarna fura ciągle prześladuje mnie. Chciałabym ją zgubić, jednak nie poddaję się. Czarna fura ciągle prześladuje mnie. Co mam teraz robić? Jechać czy zatrzymać się? Czarna fura ciągle prześladuje mnie. Chciałabym ją zgubić, jednak nie poddaję się.
Pędzony z wiatrem poprzez świat szeroki, oglądam się za siebie. Nadzieja drzemie w sercu gdzieś głęboko, że wkrótce znajdę ciebie. I powróci znów sens wyznanych słów, słów szeptanych cicho sobie. A nadziei głos podszeptuje wciąż, że gdy się spotkamy, zaśpiewamy tak. Aj, na, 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 o, o, aj, na, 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 na. Aj, na, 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 o, o, aj, na, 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 na. Aj, na, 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 o, aj, na, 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 na. Aj, na, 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 o, aj, na, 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 na. Życie unosi dzisiaj mnie wysoko, wysoko ku obłokom. Los się uśmiecha do mnie, szczęście niesie, prowadzi prostą drogą. Lecz bez ciebie dziś świat jest taki zły, giną gdzieś kolory lata. Jeśli przyjdziesz tu, radość wróci znów, mocno cię przytulę i zaśpiewam tak.